Najlepszych uczniów ziemi wolsztyńskiej spotkało nie lada wyróżnienie. W piątek, 29 października z rąk wojewody wielkopolskiego otrzymali stypendium Prezesa Rady Ministrów.
Jak zaznaczył w swym przemówieniu wojewoda wielkopolski pan Maciej Musiał, jest dumny z tego, że może wręczyć elicie młodzieży szkół średnich Wielkopolski decyzję o przyznaniu stypendium przez prezesa Rady Ministrów. Na tę niezwykłą uroczystość razem z rodzicami i opiekunami przybyło 338 uczniów, którzy na świadectwie w ubiegłym roku uzyskali średnią ponad 4,75. Wojewoda zaznaczył jeszcze, że ma świadomość tego, że wręcza te wyróżnienia przyszłej elicie Wielkopolski nowego tysiąclecia, które obejmie najwyższe stanowiska w państwie i weźmie na siebie odpowiedzialność za naród i państwo. Tydzień wcześniej najlepsza uczennica Wielkopolski Aleksandra Łuszczyszyn z Poznańskiego Liceum Ekonomicznego otrzymała stypendium z rąk samego premiera. Z Wolsztyna delegowano Anetę Pawliczak z Liceum Ogólnokształcącego oraz Annę Banaszuk i Jolantę Lejman, obie z Zespołu Szkół Zawodowych.